Nimi Dan Bewley także ze zwyżką ostatnio i Artiom Łaguta tor czwarty, który dzisiaj już raz poniósł, ale świetnie refleksowo Lambert, dobrze Łaguta, ale ma czwarte pole, ten dojazd najdłuższy, musiałby wygrać zdecydowanie, wpakował się już przed Lamberta, a teraz jeszcze Pikando pod Emila Sajfutdinowa, ten był zaskoczony tą reakcją, od razu widzi to Bewley i zaczyna się wielkie żużlowanie na olimpijskim. Bewley jeszcze wjeżdża przed Lamberta, Łaguta już jakby poradził sobie na dobre z Sajfutdinowem, ale Dan Bewley chce jechać o pełną pulę dla Sparty na środek toru, wyrzucony po raz kolejny przed Lamberta, ależ mamy fantastyczną rywalizację Brytyjczyków o punkt i wydaje się, że górą z niej wyjdzie zawodnik gospodarzy. Łaguta z przodu, absolutnie niezagrożony, Emil drugi, ale ciągle jeszcze Bewley, który został uwolniony z tej rywalizacji z Lambertem, może jeszcze po jednym, drugim błędzie, tak jak teraz na wyjściu z przedostatniego łuku Emila Sajfutdinowa, zaatakować go jeszcze krawężnik. Cztery do dwóch, to była walka stoczona przez Spartan. Na